Dzień dobry Państwu. My się już meldujemy w Phong Nha. Przyjechaliśmy tutaj z miejscowości Hue. Trasa trwała cztery godzinki, może cztery i pół. W tych cztery i pół godziny przejechaliśmy ciutkę ponad dwieście kilometrów. A także możecie sami zobaczyć, że gdzieś tam te odległości nie są takie do pokonania jak w Polsce chociażby, czy generalnie w Europie. To się bardzo, bardzo wydłuża. E, Jechaliśmy oczywiście motocyklem, dał radę, też była... Hello! E, e, <laughs> tak, to tutaj taki, może nie to, że standard, ale jakby oni są, zwłaszcza młodsze osoby, dzieciaki takie... E,
Jakie to paski, zobacz, jakie mają te.
no widzę.
<laughs> Mają te taką...
Popcorn to jest. E, co chciałem powiedzieć? E, też e, mamy już za sobą pierwszą wymianę oleju. Motocykl, że tak powiem, nadaje się do dalszej jazdy. Mm, kolejna gdzieś tam pewnie wymiana będzie w okolicach e, Hanoi, a, czyli gdzieś tam, e, może nie Hanoi, ale raczej Cat Ba, jak będziemy dojeżdżać do zatoki. Jeszcze sprawdzimy, ile, e, ile tam mamy kilometrów do zrobienia. Jest kolosalna różnica temperatur, bo wczoraj jak było, myślę, to jest czterdzieści stopni, jak jechaliśmy i po prostu pociliśmy się jadąc, a jechaliśmy tylko, ja jechałem tylko w, w koszulce na ramionczka i w krótkich shortach. Tak dzisiaj jechałem w dresach, w kurtce i jest mi po prostu zimno. E, no myślę, że dzisiaj spokojnie jest gdzieś tak z dwadzieścia stopni, ale i tak wolę taką temperaturę, jak się jedzie, niż jak jest taki skwar, bo po prostu wczoraj po tym, e, nie wiem ile my wczoraj jechaliśmy z Dalat tego Hue, z dwie godziny. E, ja po prostu byłem już padnięty i najchętniej bym nic nie robił. Także my dzisiaj jesteśmy w Phong Nha. E, mamy już wykupioną, znaczy mam nadzieję, że mamy wykupioną e, taki tour do jaskiń, bo tutaj jakby żeby te jaskinie zwiedzać, to nie da się, przynajmniej my, jak ja gdzieś tam czytałem, to ciężko jest to zrobić indywidualnie.
Jaskiń.
A tutaj robiliśmy check naszego motocykla.
Więc jutro rano czeka nas e, wycieczka do jaskini. E, Jest tą, którą my wybraliśmy, to jest taki dziewięciokilometrowy hike i do tego chyba trzysta albo sześćset metrów pływania. Także
My, ale my będziemy pływać fizycznie?
no tak.
Naprawdę?
No tak, przecież tam było napisane.
A ja myślałam, że łódką.
Nie, my będziemy fizycznie płynąć.
To my przemarzniemy, tam jest zimno. Czekaj, tu jest jakaś restauracja?
Ale tam może być ciepło.
Ale...
Więc e, jutro czeka nas naprawdę ciekawy dzień.
Czego to... Drogi są w dobrym stanie, co? Myśleliśmy, że będą gorsze, że tych dróg po prostu nie będzie, a był piękny asfalt, czasami nawet lepszy niż niektóre polskie drogi. To się chwali.
Znaczy, to też na pewno wynika z tego, że jesteśmy gdzieś tam w tym takim centralnej części Wietnamu. Ja patrzyłem na zdjęcia, jakie są na, na pętli, na tej Ha Giang. No to tam dopiero się zacznie, zacznie zabawa, jeżeli e, uda nam się tam dojechać, jeżeli czas na to pozwoli, bo jednak troszkę nam się to rozjechało w czasie, bo też troszkę inaczej sobie gdzieś tam liczyliśmy te przejazdy. Liczyliśmy się z tym, że, znaczy liczyliśmy się, liczyliśmy raczej na to, że jak na przykład, nie wiem, mamy sześciogodzinną jazdę, to faktycznie damy ją jednego dnia zrobić. Teraz już gdzieś tam dochodzi to do nas, że może być ciężko, więc po prostu musimy w miarę szybko zmodyfikować ten nasz plan i zobaczymy, co nam wyjdzie. Do osiemnastego mamy motocykl i wtedy już musimy się znaleźć w Hanoi. Także teraz, teraz idziemy na jedzenie i to pewnie będzie tyle z dnia dzisiejszego. Jeżeli chcielibyście się przyczynić do jeszcze, że tak powiem, ciekawszych atrakcji, e, co potem się przełoży na ciekawsze filmiki, to tutaj w linku na dole możecie, że tak powiem, rzucić złotówką przysłowiową. Mm, Tam jest, są trzy jakby takie domyślne kwoty, ale oczywiście możecie sobie wybrać dowolną, więc to też na pewno gdzieś tam nam pomoże, nawet nie to, że pomoże, tylko jakby pozwoli nam wybrać jakieś ekstra mm, atrakcje, ekstra e, bonusowe, o, taki bym powiedział, bonusowe jakieś atrakcje, które potem, tak jak powiedziałem, oczywiście przełożą się na Na filmiki. Jeżeli ktoś miałby luźne osiem tysięcy, to oczywiście też może taką <laughs> kwotę wysłać. To się by przełożyło, to bym momentalnie zakupił kamerę i wtedy faktycznie te vlogi byłyby na topowym poziomie. Yy, ale to tylko tak bonusowo, jakby komuś tam luźno leżały. Podróże kulinarne w Wietnamie nie mają końca. Zamówiliśmy sobie hot pota, takiego mieszanego. Nie mamy tutaj owoce morza, mamy krewetki, rybę, małże, grzyby, jajka, warzywka, a i wszystko prezentuje się następująco.
Mm. Chyba pierwszy raz będziemy otwierać też małże.
Możliwe. Ja tych grzybów jestem ciekawy, jak one smakują z tą szynką, bo to jest taka jakby szwarcwaldzka. A taka wyżerka, gdzie mamy świeżą rybę, świeże generalnie owoce morza, cały jakby wywar makaronu, jak, e, makaronu i mnóstwo warzyw, dwa browarki, to wszystko będzie nas ko-, to wszystko będzie nas kosztowało mniej więcej trzydzieści pięć czterdzieści złotych już na dwie osoby, także tutaj naprawdę można najeść się dużo i tanio. Generalnie Wietnam, jeżeli ktoś chce budżetowy wyjazd, to to jest to. No tylko jakby lot jest drogi, to jest największa pewnie przeszkoda. Mm. Ale tak, jeżeli ktoś chce budżetowo mieć super przygodę, to Wietnam to jest, że tak powiem, miejsce to go. Um, no po prostu jest coś tutaj niesamowitego, co tu można zjeść, kupić, obejrzeć, zobaczyć, przeżyć i to dosłownie za jakieś groszowe sprawy.
Wiecie, tutaj nawet sałata smakuje inaczej, jest taka bardziej intensywna. Wszystko jest takie świeże, więc to jest naprawdę super.
Ta jaskinia, która jest taka, nazwijmy to, najbardziej znana, e, ona się nazywa Hang Son Doong. Żeby wybrać się do niej na, na trekking, na taki hike, tylko to już jest taki ekstremalny, że tam chyba się spędza pięć dni i pięć nocy, czy taki naprawdę na pełnej, to my jak w zeszłym roku jeszcze organizowali, w ogóle myśleliśmy i sprawdzaliśmy sobie miejsca, to tutaj można było już bukować terminy na przyszły rok, więc obstawiam, że pewnie e, gdybyśmy teraz sprawdzili, to terminy mogą być już na dwudziesty szósty. I uwaga, taka wycieczka to jest przyjemność trzech tysięcy dolarów. trzy tysiące dolarów od osoby za wejście i spanie w jaskini. Jesteśmy właśnie po, po tym hotpocie i powiem wam, że był naprawdę dobry. Ten wywar był bardzo dobry, bo wiecie, czasami jak kupujecie coś z owocami morza, to tam wszystko jest jakby z owocami morza. I wywar, i owoce morza, i warzywa też są, smakują jak owoce morza, a tutaj to wszystko było tak fajnie balansowane i naprawdę było to bardzo, bardzo, bardzo smaczne. Więc jeżeli ktoś kiedyś tutaj będzie, to zachęcamy przyjść do, do tego miejsca. Naprawdę, naprawdę warto. I tak jak
Dzisiaj jest Dzień Kobiet i Bartek na Dzień Kobiet zabrał mnie do największych jaskiń na świecie.
do jednych z największych, bo największe to chyba nie są. Jesteśmy w takim hajku, nazywa się Elephant, Elephant Cave. E, mamy dziewięć kilometrów do przejścia łącznie. Jeszcze w trakcie tego będziemy mieli kąpanie się w, w jaskini. Też nagramy. Zobaczymy tylko, jak długo nam starczy bateria, bo gdzieś tam się w pośpiechu mm, pakowaliśmy. Ja przez przypadek wziąłem złą baterię. Mamy jeszcze drugą pionową od kamerki trzysta sześćdziesiąt, także <laughs> także zobaczymy, jak to nam wyjdzie.
Okay.
A tam za nami jest właśnie pierwsza jaskinia, tak zwana Elephant Cave. E,
A teraz wchodzimy do jaskini.
Yeah. Yes. You see, she's all is a personal daily item of the Vietnamese soldier in the war.
Mhm.
Yeah. You see, because uh, last time they all the Vietnamese soldier, they came to the cave, like uh, the cave is like a shelter. It's like a shelter, and then they uh, they hide here to avoid the bomb.
Yeah. Yeah.
Yeah, because during the war, the Vietnamese, the um, American, you know, American soldier, uh, they drop a lot of bomb every day. That's why the Vietnamese soldier, they have to came to the cave to avoid the bomb. Yeah.
Sure.
That's why they, yeah, they see just uh, a bottle of water.
Cool.
Yeah, with a Vietnamese, Vietnamese size, yeah.
Mhm.
Viet Cong, it's called Viet Cong. Yeah. Some can of meat. Yeah. Some food, food can. Yeah. And a sandal, some kind of sandal.
I guess it's a, it's a woman sandal. But you know, in the war, the Vietnamese soldier, they don't wear like this the right way, but they wear backward like this. Because, and then the American, they think that they thought that uh, the people we go like this, uh, we go like this.
Yeah. Uh-huh.
But actually we go like this.
Oh, clever.
We wear that backward. Very smart.
Yes.
Mm. Yeah. Some toothbrush, yeah, medicine. Yeah. Actually, all these things they, they throw everywhere in the cave, and then we collect it.
Mhm.
Yeah. We explore in two thousand and three. Yes. There are two entrances. We are the first entrance. Behind you is the first entrance. And over there, we have a second entrance. We call it the turtle entrance. And this one is elephant entrance.
Okay.
Ah. Yeah. Yeah. So, do you know why we call it elephant cave?
Because it's big? Because it's big?
Because we have a lot of elephant in the cave.
Okay.
Many, many. Mm. But not the real one. Fake one.
Okay.
You see on the right side, on the, the left side, so many elephants. The, the stone.
A, faktycznie.
Like a elephant family. You can see over there is uh, the baby one. The baby one over there. And then the daddy, the mama. Mm-hmm.
Jak tam byliśmy przy wejściu e, słonim, a tutaj pan nam powiedział, że dlatego, że na boku po prostu są słonie, znaczy skały wyglądające jak słonie, tak tutaj jesteśmy przy tak zwanym Turtle Cave, bo mamy tutaj takie głazy, skały, e, które swoim kształtem przypominają właśnie żółwia. I też taka ciekawostka, co dziesięć tysięcy lat te, te skały e, podwyższają się o półtora metra mniej więcej. Tak jest mniej więcej e, przyrost, czyli jeżeli ktoś tutaj będzie za dziesięć tysięcy lat, najprawdopodobniej te skałki będą o półtora metra wyższe.
My właśnie wchodzimy do dżungli i jest pełno pijawek, a ja mam krótkie skarpety.
My mamy teoretycznie kupioną mugę, którą, jak nam pan powiedział, gdy zobaczymy pijawkę, to warto jest ją spryskać właśnie takim sprayem, bo ona wtedy po prostu odpada. E, sprawdzimy, jak się tutaj, jak zda egzamin muga, która teoretycznie na europejskie standardy jest dość dobra, mm, ale nie wiemy, jak tutaj na wietnamskie, ale takim najbezpieczniejszym rozwiązaniem jest po prostu kupienie sobie czegoś tutaj już na miejscu.
Teraz przechodzimy przez rzekę i musimy przejść nóżkami.
A butów nie możemy zdjąć, także jutro będziemy suszyć buty na motocyklach.
Ja mam buty do chodzenia po wodzie.